Halo?
No cześć, przyjmujesz dzisiaj?
Tak?
Słuchaj, bo ja z Odmuchowa będę jechał, tak nie wiem, na 12 liczę, że będę w Nysie. To byśmy się, nie wiem, na pierwszą może umówili.
No. No nie ma problemu.
A powiedz mi,
Tylko musisz tak potwierdzić pół godzinki wcześniej, nie?
nie ma problemu, a to jest daleko od rynku tam w Nysie?
Nie.
Aha, no to jak już będę dzwonił do ciebie przed tym. Powiedz mi, co masz do zaoferowania w ogóle w tej cenie?
Jeszcze raz.
Co masz do zaoferowania w tej cenie?
W godzince masz miłość francuską, seks klasyczny, hiszpański pieszczoty i 6,9.
Oho, a ile zadowoleń jest w ciągu godzinki?
Dwa.
Dwa zadowolenia tylko, tak? A jakieś ekstremalne, nie wiem, coś bardziej takiego konkretniejszego jakbym miał na myśli, nie wiem. No nie wiem, coś jakbym i tak gdy przyjadę, to bym ci powiedział, ale jakaś kubka na klatę albo coś.
Jak chcesz, to wiesz co, proszę cię.
Z dopłatą oczywiście.
Ja już lecę.
Czyli nie bardzo.
No, nasrać się to możesz do kibla, wiesz o co chodzi, nie?
No nie, no myślałem, że też można. Dobra, to jakby coś, to będę dzwonił do ciebie zaraz.